Po ponad 5 latach użytkowania tego komputera z Windowsem przesiadłem się kompletnie na tylko i wyłącznie tego MacBooka Air M1. Do teraz nie potrafię uwierzyć, że tak małe, zgrabne urządzenie potrafiło zastąpić całą stację roboczą, która była ze mną tak naprawdę od początku całej mojej działalności. W tym filmie powiem Ci, jakich rozwiązań użyłem, że właśnie to jedno urządzenie mogło stać się hybrydą łączącą właśnie stację roboczą oraz przenośne urządzenie. Z tej strony Jonasz Olszewski z kanału Jonasz Olszewski i zaczynajmy. To jest komputer, który kupiłem na swoje 18 urodziny. Dosłownie każdą złotówkę zainwestowałem w niego z nadzieją, że praca, którą na nim wykonam, się zwróci. I faktycznie robiłem na nim swoje pierwsze projekty montażu, wesel dla zewnętrznej firmy, pierwsze grafiki, aż potem służył mi tak naprawdę do ubiegłego roku, więc naprawdę jest to kawał historii, która tutaj leży obok mnie. Tak naprawdę byłem wciąż zadowolony z wydajności tego komputera, bo mogłem na nim bez problemu obrabiać swoje wszystkie zdjęcia ślubne oraz inne, które wykonuję, oraz montować filmy Full HD, nawet godzinne. Tylko technologia nie stoi w miejscu. Ten film, który oglądasz, jest już w jakości nie Full HD, ale 4K, a na przykład do montażu właśnie filmów w wysokiej rozdzielczości ten komputer już się nie nadawał. I tak naprawdę potrafiłem przeżyć to, że ten komputer już w kilku miejscach miał niewystarczającą wydajność, ale problem był inny. Jest to komputer, więc gdy chciałbym wyjechać na kilka dni, na przykład na jakieś zlecenie kilkudniowe, no to muszę wziąć nie tylko tą stację wielką, ale również myszkę, klawiaturę, monitory, więc możesz sam pomyśleć, jakby to śmiesznie wyglądało. A właściwie wyglądało kilka razy, bo faktycznie musiałem taki zestaw kilka razy brać właśnie na kilkudniowe zlecenie. I to było naprawdę słabe. Dlatego rozważałem, żeby ten komputer zostawić i po prostu dokupić drugie urządzenie mobilne. I tak naprawdę myślałem nad dwoma rzeczami. Pierwsze to iPad Air, który naprawdę komfortowo się nadaje do obróbki zdjęć dzięki Lightroomowi CC. Drugie rozwiązanie to był właśnie MacBook Air, ale do 2020 roku one były nie jakoś super wydajne. Były w porządku, ale na pewno nie były jakimiś demonami szybkości, więc traktowałem, że może to po prostu będzie drugie dodatkowe urządzenie. Wciąż jednak byłbym w kropce, mając urządzenie mobilne z ograniczoną wydajnością lub z ograniczonym komfortem użytkowania. Więc tak naprawdę godziłem się już z myślą, że będę musiał kupić jakieś urządzenie mobilne i jeszcze wymienić komputer na jakiś nowszy, szybszy. Wszystko zmieniło się w ubiegłym roku, w którym Apple niespodziewanie zapowiedziało procesor M1, który naprawdę wydajnością nie odbiega od wielu, wielu komputerów i dało go nawet do najtańszych swoich produktów, takich jak MacBook Air. Co więcej, tak mały komputer, najtańszy z oferty Apple'a, potrafi przebić wydajnością 16-calowe MacBooki Pro z ubiegłych lat z procesorem Intel. Tak wielką zmianą wydajnościową jest MacBook z procesorem M1. I ta właśnie premiera sprawiła, że nie potrzebowałem już dwóch urządzeń, jednego mobilnego i drugiego potężnego potwora w postaci takiej stacji roboczej z Windowsem. Bo tak naprawdę jedno urządzenie było na tyle wydajne, żeby być tą stacją roboczą i na tyle mobilnym, żeby właśnie nie musiało być potrzeby kupowania iPada lub czegokolwiek innego. Po prostu to jedno urządzenie zastąpiło mi dwa, które chciałem kupić.
W tym odcinku opowiem Ci również o swoich wrażeniach po przesiadce z pięcioletniego obcowania z Windowsem właśnie na OS X oraz opowiem Ci, w jaki sposób za pomocą tylko i wyłącznie jednego kabla ten właśnie laptop zmienia się w stację roboczą obsługującą dwa monitory, mnóstwo portów oraz innych akcesoriów. Tak oto wyglądał mój Windows oraz urządzenia do niego podpięte dotychczas. Było temu daleko do bycia estetycznym i tak naprawdę żadne urządzenie nie było bezprzewodowe. Wciąż wszystko dobrze się sprawowało, jednak nie było to po prostu zbyt piękne, nie mówiąc już o ilości kabli, która musiała leżeć na ziemi. Wraz z wymianą PC na MacBooka chciałem również odświeżyć swoje urządzenia, tak właśnie by stały się one bezprzewodowe i ogólnie odświeżyć cały ten wygląd mojego biura, tak by był on dużo bardziej estetyczny. Zacznijmy jednak od samego serca tego hybrydowego projektu, czyli huba. A jest on konieczny, ponieważ mamy tutaj tylko i wyłącznie dwa wyjścia USB-C typu Thunderbolt. Niestety, niezależnie czy weźmiecie MacBooka Air czy Pro, wciąż są tylko te dwa porty. No chyba że kupicie te dużo droższe 14-16 calowe, ale tam dopłata jest rzędu 6-7 tysięcy, więc naprawdę zastanówcie się, czy potrzebujecie więcej wydajności. A tak naprawdę te huby są już naprawdę dość stabilne i według mnie są one na tyle dobre, że nie musimy rozważać MacBooka z większą ilością portów. Więc jakiego huba wybrałem? U mnie tak naprawdę musiały być spełnione dwa główne wymogi, jeśli chodzi właśnie o tego huba, doka USB-C. Pierwszy jest taki, że bardzo mocno wciąż chciałem używać swoje dwa zewnętrzne monitory. Jest to niezwykle ważne, ponieważ być może będziesz tym zdziwiony, tak samo jak ja byłem na początku, ale MacBooki Air i Pro z M1 nie obsługują dwóch monitorów, obsługują tylko i wyłącznie jeden. Zmienia się to tylko i wyłącznie w przypadku Maca Mini, ale my tu mówimy o laptopie, więc obydwa te laptopy nie obsługują dwóch monitorów. Jest naprawdę duży problem, choć na szczęście, który da się rozwiązać za pomocą huba z wbudowaną kartą graficzną, która się nazywa DisplayLink. Dzięki takiej karcie graficznej w hubie mamy już nie tylko jedno HDMI, ale dwa HDMI albo HDMI DisplayPort, czyli mamy dwa wyjścia monitorowe i faktycznie dwa monitory będą działać bez większych problemów po zainstalowaniu sterowników. Aczkolwiek ta właśnie decyzja sprawiła, że musiałem już bardzo zawężyć swoją liczbę produktów, które mogłem brać pod uwagę, bo liczba tych hubów właśnie z tą kartą graficzną nie jest zbyt duża. Jest ich około 8, 9, ale w praktyce dostępne w Polsce są może 2 albo 3. Żeby było jeszcze trudniej, drugie wymaganie jest również dość rzadkie, ponieważ chciałem, żeby, tak jak mówiłem, cały ten laptop zmieniał się w stację roboczą za pomocą tylko i wyłącznie jednego kabla. Czyli ten jeden kabel miałby przesyłać wszystkie, rozgałęziać porty MacBooka, dawać nam HDMI, DisplayPort, Ethernet, USB, USB-C, ale jeszcze dawać ładowanie zwrotne do MacBooka. Możecie mi uwierzyć, że z tego powodu właśnie mój research a propos tych hubów trwał naprawdę dość długo i znalazłem takie dwa produkty, które według mnie spełniają te wymogi i są naprawdę świetne. Pierwszy jest to Wavlink, który będziecie teraz widzieć screenshota. On kosztuje około 850 zł oraz drugi produkt to jest Dell D600, który kosztuje około 1600 zł.
Ale tutaj ważna uwaga, są to duże pieniądze, ale jesteście w stanie znaleźć produkty używane i na przykład w moim wypadku padło na Della D600, ponieważ znalazłem go za 400 zł. Jest to produkt używany, dlatego posiada kilka rys, ale tak naprawdę przez cały czas mam go schowany w szafce, więc ten troszeczkę gorszy wygląd mi w ogóle nie przeszkadza, a jest naprawdę sporo pieniędzy zaoszczędzone. Ale zarówno ten Dell, jak i ten Wavlink są to produkty bardzo podobne, mają praktycznie identyczną ilość portów, więc niezależnie który wybierzecie, obydwa powinny działać świetnie. I obydwa mają właśnie i tą kartę graficzną DisplayLink oraz możliwość przesyłania wszystkiego jednym, jednym i jeszcze raz jednym kablem. Do tematu huba, czyli jak praktycznie go podłączyć, jak to wszystko działa, jeszcze przejdziemy, ale teraz czas się pozbyć okablowanych urządzeń. Zacząłem od myszki, która jest już w naprawdę fatalnym stanie po tylu latach. I mój wybór padł na bezprzewodową Logitech MX Master wraz z podkładką, z taką pianką, która fajnie poprawia komfort. Czas na klawiaturę i ją wymieniłem na bon upominkowy do Rossmanna. Tak naprawdę to nie, uznałem, że dla estetyki używanie klawiatury MacBooka będzie dla mnie wystarczające. Plus obok klawiatury MacBooka jest wciąż gładzik, na którym mogę wykonywać gesty, co można uznać za duży plus. Mój MacBook ma 16 GB RAMu oraz dysk 256 GB. Uznałem, że te 256 GB miejsca będzie wystarczające, ponieważ chcę swoją całą pracę wykonywać na dyskach zewnętrznych, a one nie będą miały wpływ na wydajność tego, co robię, ze względu na to, że są to zdjęcia oraz filmy 4K. Dzięki temu tak naprawdę całkowity koszt tych urządzeń będzie dużo niższy niż jakbym rozbudowywał pamięć, kupując ją u Apple'a. Oraz mogę mieć dzięki temu tej pamięci dużo, dużo więcej. Posiadam już teraz dysk zewnętrzny 6 TB oraz 1 TB, ale są to już starsze dyski i używam ich głównie do backupu. Do szybszej codziennej pracy postanowiłem kupić dysk Samsung T7 1 TB, który kompletnie nie jest tym, co widzicie na wideo, no bo ten dysk mi przyjdzie dopiero za tydzień, a nie chciałem, żeby było pusto. Sorki. Okej, akcesoria już wszystkie są. Czas na montaż tego wszystkiego w moim dotychczasowym biurku. Tak jak wcześniej nie podobało mi się, że w tym biurku są dwie szafki, ponieważ to blokowało moje swobodne przemieszczanie się fotelem, ale teraz te szafki bardzo doceniam, ponieważ mogę w nich schować wszystkie urządzenia oraz właśnie huba. Sprawiło to również, że praktycznie wszystkie kable są ukryte pod tym biurkiem, a dla zainteresowanych jest to biurko z IKEA. W pierwszej szafce umieściłem rzeczy, których nie muszę ruszać, czyli właśnie te wszystkie dyski zewnętrzne, a w drugiej szafce umieściłem rzeczy, do których muszę mieć łatwy dostęp, czyli czytnik kart oraz karta dźwiękowa, z której wychodzą moje słuchawki. Tak jak wspominałem, podłączenie tylko jednego kabla do tego MacBooka sprawia, że mój laptop staje się stacją roboczą z dwoma monitorami, a właściwie trzema, bo jeszcze jest ten mały od MacBooka. Od razu działa mi myszka bezprzewodowa, klawiatury używam na MacBooku i wszystko naprawdę pięknie działa. I jestem tylko jeden kabel od wypięcia, żeby mieć znowu świetny laptop z świetnym ekranem, gładzikiem oraz klawiaturą. Przejdźmy teraz do wrażeń z użytkowania, czyli na przykład wydajności, a jest ona absolutnie topowa. Naprawdę jestem niezwykle zadowolony z tego, jak ten komputer chodzi.
Warto tutaj nadmienić, że uważam, że MacBook Pro nie jest naprawdę konieczny, jeśli nie zajmujesz się na co dzień jakąś bardzo ciężką obróbką filmów lub czymś, co naprawdę maksymalnie angażuje procesor. Jeśli tak jak ja jesteś fotografem, to uważam, że taki MacBook Air bez tych wiatraków jest naprawdę w zupełności wystarczający, ponieważ nawet podczas kilkugodzinnego eksportu zdjęć ten komputer nie znalazł się w takim stanie cieplnym, żeby procesor zwolnił, czyli tak zwanego thermal throttlingu nie doświadczyłem, czyli tego momentu, w którym komputer jest tak ciepły, że procesor musi zwolnić, żeby po prostu tego ciepła nie było jeszcze więcej. Naprawdę uważam, że ten komputer Air bez wiatraków jest naprawdę świetny, ze względu na to, że ten procesor M1 jest z architekturą mobilną, więc naprawdę on się bardzo słabo, a właściwie praktycznie w ogóle nie grzeje. Wracając do wydajności, to nie robiłem jakichś testów benchmarkowych, czyli cyferek Wam nie podam, ale mogę Wam powiedzieć, że jest on około pięciokrotnie szybszy niż mój poprzedni komputer. I jeśli chodzi o eksport zdjęć, to trwa naprawdę on zamiast 2 godzin to może 30 minut, co sprawia, że mam dużo więcej czasu, żeby zająć się czymś pożytecznym, niż tylko czekaniem właśnie, aż te zdjęcia się zapiszą. Ale największa zmiana jest właśnie w montażu filmów, w szczególności tych 4K. Z chęcią Wam pokażę porównanie, ponieważ mój stary komputer jest jeszcze podłączony, to sprawiłem, że na prawym monitorze jest właśnie mój komputer z Windowsem, a na lewym monitorze jest właśnie MacBook. Na linię czasu w DaVinci Resolve dałem ujęcia 4K z mojego ostatniego nagrania kursu fotografii ślubnej, część drugiej, która będzie dostępna do kupienia już od lutego lub marca 2022. Spójrz na samo przewijanie tych filmów. Na MacBooku działa to wręcz natychmiastowo i nie muszę kombinować w żaden sposób z plikami, by je bez problemu oglądać. Ale największa magia się dzieje, gdy je odtworzę, ponieważ na MacBooku działają one kompletnie płynnie, nawet z wieloma warstwami korekcji kolorów. Na starym komputerze nawet odtworzenie ich płynnie jest niezwykle trudne, a tak naprawdę niemożliwe. Oglądając materiały innych twórców na YouTube, okazuje się, że ten komputer jest w stanie nawet udźwignąć nie tylko 4K, ale również 6K i nawet 8K. Są on naprawdę piekielnie wydajne i jeśli zastanawiacie się, czy potrzebujecie te lepsze wersje M1 Pro lub M1 Max, to naprawdę zastanówcie się jeszcze raz, czy na pewno ten komputer z tym procesorem zwykłym M1 Wam nie wystarczy. Podczas całego testowania tego komputera, mówimy tu około miesiącu, ani razu się nie zaciął, no choć do tego jeszcze przejdziemy potem, ani razu się nie przegrzał. I ani razu moje oprogramowanie sprawiające właśnie, że są dwa monitory zamiast jednego na tej M1 również się ani razu nie zacięło i było cały czas naprawdę ciągle stabilne i nie było żadnych z tym problemów. Ale jeżeli masz jakieś konkretne pytania a propos właśnie tej karty graficznej, tego rozwiązania dającego dwa monitory, zadaj je w komentarzu, z chęcią Ci odpowiem. Jestem niezwykle zadowolony z tej zmiany, bo tak naprawdę zyskałem i szybszy komputer, i naprawdę fantastyczny laptop z najlepszymi podzespołami oraz technicznymi rzeczami, taki naprawdę jaki jest na rynku, a jest naprawdę w śmiesznej cenie, bo ten zestaw, czyli MacBook Air M1 16 GB RAMu, 256 GB pamięci kosztował mnie 5000.
Jeśli mówilibyśmy o kupnie mobilnego urządzenia plus jeszcze komputera, to ta kwota byłaby co najmniej dwukrotnie wyższa, więc stosunek cena do jakości jest naprawdę niesamowity. A możliwość wzięcia swojej tak naprawdę całej stacji roboczej gdziekolwiek tylko chcę jest naprawdę nie do przecenienia. Ale wracając jeszcze do tej nieszczęsnej klawiatury, to no właściwie to tylko ona jest tutaj problemem, bo no, ciężko się do niej bardzo przyzwyczaić, to muszę powiedzieć z ręką na sercu. Teraz jeszcze porozmawiajmy o tym, jakie mam odczucia po przesiadce z Windowsa na OS X, czyli stricte o systemie. I ta część może dla niektórych nie będzie interesująca, ale jeśli właśnie planujesz przesiadkę z Windowsa na OS Xa, to z chęcią Ci opowiem o moich kilku pierwszych wrażeniach, no bo było naprawdę bardzo ciekawe. Ale ponieważ cała poprzednia część była głównie słodka i bardzo na plus dla tego komputera, to zaczniemy teraz od wad, a do zalet pójdziemy tego systemu dopiero potem. I od razu mówię, że prawdopodobnie część z tych problemów, które Wam wymienię, być może po prostu nie wiem, jak się czegoś robi, ale o to chodzi właśnie, żeby to były subiektywne moje odczucia. Starałem się na większość tych rzeczy znaleźć rozwiązanie, ale albo ono nie było dla mnie dostępne, albo je źle zrozumiałem. Ale tak jak mówię, być może na wszystko, co powiem, jest rozwiązanie. Ale chcę, żeby to było właśnie przydatne dla osób, które planują przesiadkę, żeby wiedzieli, czego się spodziewać, co Was być może zaskoczy. Brak przycisku delete. I nie żartuję, nie mam pojęcia, w jaki sposób usunąć coś do kosza. Póki co radzę sobie w taki sposób, że po prostu przesuwam jakiś plik do kosza, który znajduje się na pasku zadań lub usuwam przez menu kontekstowe, ale na klawiaturze naprawdę nie wiem, czy jest w ogóle taka opcja. Brak opcji wytnij. Mogę tylko i wyłącznie kopiować pliki i naprawdę nie rozumiem, dlaczego jest takim problemem dodać opcję wytnij znaną z Windowsa. Próbowałem różne skróty klawiszowe, które znalazłem w internecie i wciąż nie potrafię czegoś wyciąć, zawsze jest to tylko i wyłącznie kopiowane w inne miejsce. Radzę sobie z tym tak, że po prostu te pliki z pierwotnego miejsca usuwam potem, ale jest to delikatnie mówiąc frustrujące. Minimalizacja pulpitu przesunięciem w lewy dolny róg. Nie rozumiem, jak to jest, że jest to opcja, żeby pokazać pulpit, a po pokazaniu pulpitu dalej nie mam dostępu do żadnych folderów ani urządzeń. Nie mogę ich kliknąć, nie mogę zrobić z nimi nic. Muszę wrócić i wszystkie okna zminimalizować. Dlaczego? Kolejna rzecz. Wiele razy czytałem w internecie, że mając ten system od Apple mogę pożegnać się z jakimiś wyskakującymi okienkami, że będzie on działał kompletnie płynnie, bez zacinek. Po pierwsze chciałem podkreślić, że na Windowsie nie miałem żadnych tych problemów z wyskakującymi okienkami oraz płynnością systemu, a tutaj jest wręcz przeciwnie <laughs> nie mówię, że wszędzie, ale na przykład powiększenie okna. Dlaczego jest klatkująca animacja? Dlaczego? Skoro cała reszta systemu jest naprawdę bez zarzutów. Jeśli wyskakuje mi jakieś powiadomienie i przesuwam ją gestem na gładziku w prawo, by zniknęło, dlaczego ono się pojawia po jakimś czasie znowu? Dlaczego muszę kliknąć X, co jest niewygodne, żeby ono zniknęło? I dlaczego tak wiele niepotrzebnych powiadomień w ogóle się tutaj pojawia?
Podłączając moje monitory o rozdzielczości trochę większej niż Full HD, ponieważ mowa tu o ultra szerokich monitorach, to rozdzielczość tam jest dokładnie 2560 na 1080. Ostrość czcionek jest dramatycznie gorsza w porównaniu do Windowsa. Jest to coś, co mi rozwala głowę, ponieważ cała historia powstania Apple'a, Steve Jobs uczęszczający na zajęcia z kaligrafii, dzięki czemu czcionki powinny być doskonałe i dużo lepsze, wyglądają naprawdę dużo gorzej na monitorach Full HD w porównaniu do konkurencyjnego Windowsa. Nie wiem, czy to będzie widać na kamerze, ale i tak spróbowałem to nagrać w taki sposób, że możecie porównać to. Jeśli nie widać, naprawdę musicie mi uwierzyć, że na żywo naprawdę są one dużo, dużo gorsze. Gdy po raz pierwszy podłączyłem monitory do MacBooka, to wręcz musiałem dwukrotnie sprawdzić w ustawieniach, czy na pewno wybrałem odpowiednią rozdzielczość. Tak to źle wyglądało, że wydawało mi się, że rozdzielczość po prostu jest ustawiona niższa. I tak to delikatnie udało się poprawić za pomocą komend w terminalu, przez które mogłem zmniejszyć wygładzenie tych czcionek i jeszcze przywrócić jakieś stare renderowanie tych czcionek jakąś starą metodą, ale wciąż mówimy o naprawdę gorszej ostrości czcionek. Jest naprawdę ogromny problem, ponieważ on wymusza na mnie wymianę moich monitorów na 4K w niedalekiej przyszłości, czego chciałem uniknąć. A umówmy się, że Full HD jeszcze nie jest na tyle starym standardem albo na tyle małą rozdzielczością, że ona powinna wymuszać takie zmiany. Dla uspokojenia jedynie dodam, że chodzi tylko i wyłącznie o czcionki, bo jeśli oglądamy jakieś zdjęcie, jakiś film, to jest on wciąż tak ostry jak na Windowsie. No ale niesmak wciąż pozostał. Okej, już jak prawdziwy Polak trochę ponarzekałem, no a teraz przejdźmy do plusów, bo ich też jest kilka. Po pierwsze, adaptacja do tego systemu z Windowsa naprawdę nie trwała zbyt długo. Bałem się tego, nie będę ukrywał, że właśnie jest to coś kompletnie innego, że będę tutaj strasznie się z nim męczył, ale tak naprawdę 2-3 dni wystarczyły i już się czułem naprawdę komfortowo z tym systemem, więc dobra wiadomość, jeśli przesiadasz się z Windowsa, to za bardzo nie ma czego się bać. Na pewno eksplorator plików, czyli tak zwany Finder, jest dużo lepszy niż na Windowsie. Szczególnie pomysł z tabami, czyli tak naprawdę to, że można mieć w jednym miejscu podgląd wielu folderów jednocześnie i się pomiędzy nimi przełączać, jest naprawdę rewelacyjny i jestem bardzo zdziwiony, że dalej tego nikt nie skopiował i na przykład nie wprowadził do Windowsa lub innych systemów. Coś takiego nawet jak system zmiany plików mi się tutaj spodobało, ponieważ podglądając zdjęcie mogę od razu zmienić jego nazwę w jednym miejscu. Dzięki temu pomijam kilka niepotrzebnych kroków, jest naprawdę spoko. Ale rzecz, która póki co zrobiła na mnie największe wrażenie, to jest funkcja dyktowania, która jest pod przyciskiem F5. Jest naprawdę świetne, bo dzięki temu nie muszę używać tej wątpliwej klawiatury z MacBooka, bo ponieważ mogę po prostu dyktować tekst. I cały scenariusz tego filmu, który oglądasz, właśnie powstał dzięki temu, że dyktowałem to wszystko, co chciałem powiedzieć właśnie do Was. Naprawdę jest to świetne i w Windowsie chyba na próżno szukać takiego rozwiązania, a na pewno nie jest ono w języku polskim i nie jest zbudowane w system i nie działa tak dobrze. To jest naprawdę póki co największy plus, bo jest naprawdę super produktywne.
Jak widzicie, trochę ponarzekałem, ale głównie chwaliłem, bo naprawdę jestem bardzo zadowolony z tego całego procesu i polecam go zrobić każdemu, kto rozważa właśnie zmianę obecnie komputera. I taki na przykład MacBook może kompletnie zmienić wasze życie, właśnie będąc hybrydą, tak jak to się u mnie wydarzyło. Jeżeli masz jakieś pytanie a propos tego zestawu lub chcesz czegoś dowiedzieć, jak to wszystko u mnie działa jeszcze bardziej, jeszcze głębiej, to zapraszam do komentarzy. Możesz również do mnie napisać prywatną wiadomość, a na pewno odpowiem. Jeśli chcecie wesprzeć mój kanał, to zapraszam do dania kciuka w górę, komentarza oraz udostępnienia filmu, żeby szerzył się jak najdalej. A jeśli chcecie wesprzeć finansowo ten kanał, bym mógł nagrywać dla Was jak najwięcej, to zapraszam do kupna olszewskiego presetu, olszewskiego kursu fotografii części pierwszej i części drugiej, która zaraz wychodzi. A w tym odcinku to już wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Do zobaczenia, do kolejnego. Cześć!